Dzień dobry widzowie, witam was w drugim odcinku dotyczącym maluszka do Farminga dwadzieścia dwa. Od razu chcę bardzo, ale to bardzo podziękować za dziewięćdziesiąt subskrypcji, a jeśli ty jeszcze nie subujesz, to zachęcam, abyś to zrobił, ponieważ na sto subów go wydajemy. Jest to już ostateczna wersja tego moda. Ewentualnie będziemy poprawiać błędy, a jeśli ty jakieś wyłapałeś, to koniecznie napisz w komentarzu. Teraz przedstawię wam plan tego odcinka, najpierw ja pokażę wam kilka zdjęć tego moda, jego konfigurację i krótki przejazd gwiazdka. Następnie główny twórca tego moda, a bardziej edita, czyli mój kolega sam przedstawi wam go z bliska.
A więc tak, dzień dobry. To ja, Janusze Budownictwa. Chcę wam zaprezentować mojego edita, na którym pracowałem dość długo czasu. Drutowałem go tak kilka tygodni? No, tak kilka tygodni. Kamerzysta może tu podejrzę trochę bliżej do tego tutaj, pięknego. Pokaż im ten piękny znaszek Fiata, ten zderzak, to wszystko. To te nowe felgi, którym brakowało w maluchu. No takich ładnych kół, no wiele maluchów ma maluch kiepskie te felgi, no. No nie oszukujmy, no kiepskie ma. Tył, no hak jest, hak jest, bagażnik jest, hak i bagażnik są funkcjonalne, one działają. Też może ewentualnie później kupimy jakąś małą przyczepkę, zaprezentujemy wam, ale dobra. Yy, maluch oczywiście posiada otwierane drzwi. Yy, ma naprawiony trigger z prawej strony. On ma tutaj, mam pokazać. Trigger że już nie jest taki pobugowany. Jest na normalnym, na swoim miejscu. Yy, jest dużo wersji, to bardzo dużo. Bardzo dużo, dużo, dużo. Zaczęliśmy od wersji najstarszej, yy, włoskiego Fiata. Ojej, to tutaj naklejka jest, no dobra. <laughs> Dobra. Już wam kamerzysta pokazał, jak to pięknie w środku wygląda. No, ma nowe tekstury piękne, zawieszkę, ozdoby, detale. Mod jest bardzo dopracowany, bo go długo robiłem, ale dobra. Yy, już włoski Fiat został... <laughs> Dobra. Yy, dobra. Yy, włoski Fiat został już wam pięknie zaprezentowany. Może jeszcze tak przejdę dookoła niego, że wam tak ostatni raz wam pokażę. A my przejdziemy do następnego Fiata, czyli już polskiego Fiata z siedemdziesiątego trzeciego. Fiat oczywiście ma dużo konfiguracji, ma konfigurację znaczków, zderzaszków, halogenków, yy, różnych ozdób w środku, nawet ma różne ozdoby na klapę, jak spoilery, wenty, te wentylacje, te takie no, zaślepki na wentylację, loty. Ma też światełko cofania, które jest sprawne. Tak samo to światełko w środku nad lusterkiem działa. Wszystkie tam te animacje kierownicy działają. Może nie ma animacji pedałów i zmiany biegów, ale to trochę by zajęło czasu i kombinowania, aby to je dodać. Może kiedyś je dodam. Można nim zaprezentować światełko w środku kabiny, wszystkie światła. Kierunkowskazy. Musimy zaprezentować to światełko cofania, może światło stopu.
Światła stopu zostały naprawione, bo widziałem, że niektórzy narzekają, że światła stopu są niesprawne, jakby działają, ale nie mają tego tekstury świecenia. Maluch też ma wiele różnych konfiguracji felg, bo są cytrynki, są, jak tutaj pokażę tutaj te F L-owskie stalówki z kołpaszkami i jak tutaj z drugiej strony wam pokażę, <laughs> są A T S-ki piękne, takie tuningowe trochę. O, i jeszcze chodź tutaj, zobacz, pokaż im piękne wloty te takie na klapę, te plastikowe. Naklejki też aż jeszcze są na szybę. Spoilerki są piękne, yy, no. Tak, yy, można zrobić prawie, de facto prawie każdą wersję, od włoskiego do F L, Eleganta zabrakło, no bo Elegant by wymagał przeróbki karoserii, bo nie ma dolnych przetłoczeń i jest trochę inne ma karoserię. Mówiliśmy, że bagażnik jest git, naklejki są sprawne. O, pan kamerzysta chyba zaprezentował już tam wcześniej e, przeróżne konfiguracje tych maluchów. Już nie muszę wam o wszystkich opowiadać, ale mi się wydaje, że ten model jest bardzo ładny. Też y, mamy trochę fajniejsze konfiguracje, jak na przykład y, nerki od B M W, takie trochę wieśniackie, albo niesamowity grill Merca, można mieć wiejskiego Merca, cyganowóz taki zwany, cyganowóz. Są spoilery, są y, klapki, tutaj mam pokaż im z tyłu y, spoilerek, tutaj chyba tego spoilerka im nie pokazywałeś. Tutaj z drugiej strony, tutaj na początku jest jeszcze inny wlot, taki też bardzo ładny, moim zdaniem mój ulubiony. Yy, są też dwa konfiguracje silników, sześćset i sześćset pięćdziesiąt. Jak się wybierze wersję z sześćset pięćdziesiąt, to się pojawia nalepka piękna, sześćset pięćdziesiąt. No jest E, no wiem, że nie powinno być E, bo E to jest ekonomik i powinno być tam jeszcze konfiguracji napisane, ale to tak, aby nie było pusto. Na tym polu to dodałem sobie to E. Yy, może wam kupię przyczepkę jakąś i zaprezentuję, jak ten hak pięknie żała. Yy, o, tu mam piękną przyczepkę, taką małą, na którego można załadować. Kamerzysta wam zaprezentuje może działanie haka, może do maluszka.
A, zaprezentuj im jeszcze jak, jak ten, głową się wychodzi, tam można głową wychylić poza karoserię. O, tak, jest wychylanie głowy poza karoserię jak w B M G Drive. Mm. No, podpinaj, podpinaj. A, wcześniej zaprezentować. Ma pięknego fędzika. No, jesteś naprawdę... No dobra. Miał się zaprezentować hak, ale dobra. Eee... A, to... Brawo, brawo, kamerzysta umie jeździć. Eee... Dobra, odpalę drugiego. Zium. Bierzemy nim. Eee, fędzik nam... Nie wiem, to, ten fędzik nam się nie przyda. Teraz nam się przyda drugi maluch. Eee, eee, F L, tylko że taki wcześniejszy trochę, też z czwóreczkami, bo są zderzaki S T K, P cztery i F L K. Dobrze, kabelki się podpinają pięknie. Można sobie tak jeździć dookoła. Jeździć, sofa, wszystkie światła działają, przyczepki, maluszka. Też halogeny przodu działają, można konfiguracji bez halogenów, z halogenami. Mm, co to jeszcze mamy powiedzieć? No to wszystko już. No, tak jak widzieliście, maluch jest strasznie fajny, dopracowany. Może to nie jest jakby mój model, ale no brakowało mi. To miał być na początku prywatny projekt, ale trochę no poszło za daleko. No, jak tak zobaczyłem, jak mi pięknie wyszło, to uznałem, nie, muszę to zaprezentować wam wszystkim.
To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i za dziewięćdziesiąt subskrypcji. Dajcie znać w komentarzu, czy czekacie na tego malucha. A jeśli czekacie i jeszcze nie subujecie kanału, to zachęcam do tego, aby to zrobić, ponieważ na sto subskrypcji wydamy go. Przypominam, aby wyłapane przez was błędy pisać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach, pa!